Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo, o, jakie szczęście, jeszcze nie złowione. To szczęście, siostro, może nie dla ciebie? O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek. Bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody najłaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała, zajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor.